Aleksandra Mirosław wywalczyła złoty medal Igrzysk Olimpijskich w Paryżu we wspinaczce sportowej na czas. Jednak mało kto wie, że 30-latka pochodzi ze sportowej rodziny. Jesteście ciekawi, jakie dyscypliny sportu uprawiali jej rodzice? W środę, 7 sierpnia, Aleksandra Mirosław wywalczyła dla Polski pierwszy złoty medal na Igrzyskach Olimpijskich w Paryż. 30-letnia zawodniczka ukończyła najważniejszy wyścig swojej kariery w czasie 6,10 sekundy. Należy jednak zaznaczyć, że Lijuan Deng była godną konkurentką. Chinka przegrała z Polką o zaledwie 0,08 sekundy, jednocześnie ustanawiając nowy rekord życiowy. Brązowy medal zgarnęła Aleksandra Kałucka, jednak prawdziwy popis Aleksandra Mirosław dała w poniedziałek, 5 sierpnia. Wówczas Polka udowodniła wszystkim, że przybyła do Francji po największe trofeum. Już w pierwszym wyścigu eliminacyjnym pobiła własny rekord świata, uzyskując czas 6,21 sekundy. W kolejnym starcie pokonała ściankę w 6,06 sekundy. Aleksandra Mirosław pochodzi ze sportowej rodziny. Co ciekawe, nasza reprezentantka pochodzi ze sportowej rodziny. Mama Aleksandry trenowała siatkówkę. Z kolei tata sztuki walki. Mało kto wie, że Aleksandra Mirosław w wieku 7 lat zaczynała od pływania. Dopiero w gimnazjum zainteresowała się wspinaczką. Jak Aleksandra Mirosław poznała swojego męża? Mężem Aleksandry jest trener Mateusz Mirosław. Para poznała się podczas studiów, a 1 lipca 2017 roku się zaręczyli. Sakramentalne tak powiedzieli sobie 21 czerwca 2019 roku. Od tego czasu tworzą zgrany duet.
Mateusz lubi innym pomagać, taka osobowość, dobry człowiek, po prostu. I któregoś dnia, kiedy nie byłam zawodniczką ze światowej czołówki, powiedział, że pomoże i mnie. Zadecydował w sumie przypadek. I jesteśmy tam, gdzie jesteśmy, przyznała Aleksandra Mirosław przed igrzyskami w wywiadzie dla Eurosportu. Z kolei w rozmowie z TVPSPORT.pl podkreśliła, razem ponieśliśmy duży emocjonalny koszt przygotowań. On denerwuje się jako trener oraz osoba, która mnie kocha, dodała.